80 lat temu wybuchło Powstanie Warszawskie. Żołnierze Polskiego Państwa Podziemnego, żołnierze Armii Krajowej, harcerze Szarych Szeregów, a także warszawiacy stanęli do walki o wolność w godzinę W, 80 lat temu, o godzinie 17. Dziś spotykamy się w Opatowie, by oddać im hołd. Szanowni Państwo, nasze spotkanie rozpoczniemy od hymnu narodowego. Do hymnu.
Szanowni Państwo, witam na uroczystości 80. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Witam przedstawicieli samorządu miasta i gminy Opatów. Witam pana burmistrza miasta i gminy Opatów, pana Grzegorza Gajewskiego.
Witam zastępcę burmistrza miasta i gminy Opatów, pana Marcina Sławka. Witam także przewodniczącą Rady Miejskiej w Opatowie, panią Małgorzatę Szczepańską. Witam także przedstawicieli władz powiatu opatowskiego z panią wicestarostą opatowskim, panią Małgorzatą Jaworowską. Witam przedstawicieli Rady Miejskiej w Opatowie. Witam również wszystkich Państwa. Witam Opatowian. I o zabranie głosu proszę pana burmistrza miasta i gminy Opatów Grzegorza Gajewskiego.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, droga Pani Stanisławo, Pani Starosto, Panie Starosto, Pani Przewodnicząca, Panie Burmistrzu, Panie Radny, Szanowni drodzy Państwo, przedstawiciele zakładów pracy, przedstawiciele środowisk patriotycznych, środowisk społecznych. Bardzo serdecznie dziękuję za to, że po raz kolejny tutaj na skwerze Żołnierzy Wyklętych możemy czcić pamięć polskich bohaterów. Dziękuję, że przybyliście Państwo, poświęcając swój czas, popołudniowy czas pięknego lata po to, aby dać świadectwo tego, że to, co 80 lat temu wydarzyło się w Warszawie, jest ważne dla nas wszystkich i że chcemy oddać hołd tym wszystkim, którzy w walce o wolną Polskę polegli bądź zostali pomordowani jako cywile. Drodzy Państwo, Powstanie Warszawskie, którego właśnie obchodzimy 80. rocznicę wybuchu, to był jeden z największych zrywów niepodległościowych w dziejach Polski, jednym z największych powstań w dziejach Polski i powstaniem niestety zakończonym wielką katastrofą, zarówno w wymiarze ludzkim, jak i w wymiarze materialnym. Musimy pamiętać o tym, że zniszczeniu uległo prawie 80% substancji budynków miasta stołecznego Warszawy. Warszawa praktycznie przestała istnieć. Musimy pamiętać, że spośród około 50 tysięcy powstańców, którzy wyruszyli do walki 1 sierpnia, przy życiu pozostała połowa. Co drugi powstaniec zginął lub został ranny. Musimy w końcu pamiętać o tych niewinnych, cywilnych ofiarach bestialsko mordowanych przez Niemców, w szczególności o ofiarach warszawskiej dzielnicy Wola, których Niemcy mordowali Z rozmysłem, sukcesywnie, bezlitośnie i w ciągu kilku pierwszych dni powstania wymordowali 200 tysięcy cywilnej ludności Warszawy. 200 tysięcy warszawiaków. To jest 20 naszych gmin, drodzy Państwo, w ciągu kilku, kilku dni. Dziś dochodzą do nas obrazy z Ukrainy, obrazy ostrzeliwanych przez Rosjan szpitali, obrazy ginących cywili. I tak sobie myślę, że gdyby w roku 1944 był internet, gdybyśmy mieli możliwość, gdyby ówcześni zobaczyli to, co Niemcy robili z Warszawą i z warszawiakami, to naród niemiecki musiałby być zaliczony do grona narodów barbarzyńskich. Absolutnie barbarzyńskich. Dziś chcemy oddać hołd tym wszystkim, którzy w walce o wolność Polski zginęli, poświęcili swoje życie. I często spotykamy się z takimi opiniami, że my Polacy bardzo lubimy martyrologię, że lubujemy się w tym, że czcimy ofiary, że lubujemy się w tej naszej smutnej historii. Ale my chcemy oddać dzisiaj hołd męstwu powstańców i cywilnej ludności Warszawy. Chcemy oddać hołd poczuciu patriotyzmu. Tym właśnie, którzy wiedząc, że są źle uzbrojeni, wiedząc, że w starciu z dobrze zorganizowanymi oddziałami niemieckimi nie mają wielkich szans, rzucili się jednak do walki, licząc na to, że powstanie zgodnie z założeniami dowództwa będzie trwało 3 dni i potem armia radziecka, która zbliżała się do Warszawy od wschodniej strony, wejdzie do Warszawy, ale już zostanie powitana przez powstańców, przez polską zorganizowaną w ciągu tych 3 dni administrację jako goście, że Polacy będą w stanie podjąć Rosjan na swojej ziemi. Wiemy, że na wieść o wybuchu powstania warszawskiego oddziały radzieckie się zatrzymały i trwały w bezruchu przez 63 dni, czyli powstanie trwało dokładnie o 2 miesiące dłużej niż miało trwać. Wiemy, że do samego końca Polacy, powstańcy wierzyli w to, że powstanie zakończy się sukcesem, że doczekają się pomocy ze strony bądź to aliantów, bądź Rosjan. Nic takiego się nie stało i Na początku października 1944 roku Warszawa, obrócona w kupę gruzów właściwie, przestała faktycznie istnieć, ponieważ ponad pół miliona pozostałych przy życiu warszawiaków zostało z Warszawy wysiedlonych. Warszawa, nasza piękna, bogata w historię stolica, stała się miastem umarłym, co najlepiej można też dostrzec, oglądając film Miasto 44. Drodzy Państwo, większość historyków zgadza się z tym, że ta ofiara powstania pozwoliła zaznaczyć obecność Armii Krajowej na polskich ziemiach. Pozwoliła zaznaczyć obecność polskiego państwa podziemnego i że w konsekwencji spowodowała, że Stalin nie mógł przyłączyć Polski jako kolejnej republiki do Związku Radzieckiego, że Polska jako kraj zwasalizowany, niesuwerenny, ale jednak była Polską w takim znaczeniu, że istniała na mapach, że mogliśmy mówić w polskim języku i dziś możemy mówić w polskim języku. Według większości historyków to jest właśnie zasługa tych bohaterskich, młodych ludzi, którzy rzucili się w wierze, z wiarą w zwycięstwo do walki 1 sierpnia 80 lat temu. Dziękuję Wam jeszcze raz za to, że pamiętamy o tych powstańcach. Dziękuję, że rok w rok się tutaj gromadzimy, a dziś szczególnie w tę okrągłą rocznicę, że gromadzimy się tutaj w tym miejscu po to, aby choć przez chwilę, tak jak dziś zatrzymuje się Warszawa, zatrzymać się w Opatowie i podziękować im i oddać hołd tym, którzy za nas polegli. Cześć i chwała bohaterom.
Bardzo dziękuję, panie burmistrzu. A teraz o zabranie głosu proszę panią wicestarostę opatowskiego, panią Małgorzatę Jadowską.
Panie Burmistrzu, Panie Zastępco, Pani Przewodnicząca, koleżanki i koledzy samorządowcy, szanowni zgromadzeni goście, mieszkańcy. Dzisiaj w imieniu starosty swoim własnym, zarządu, jak i radnych powiatu opatowskiego przyszliśmy złożyć hołd bohaterom Powstania Warszawskiego w okrągłą rocznicę 80 lat temu. To nasz obowiązek. Jan Paweł II zawsze podkreślał, że wolność nie dała nam dana raz na zawsze. A dzisiaj W 80. rocznicę, w godzinę W składamy kwiaty, za chwilę je złożymy. 200 tysięcy, tak dużo ofiar, tyle Polaków, naszych rodaków zginęło, żebyśmy mogli dzisiaj mówić polskim językiem, żebyśmy mieli swoją tożsamość narodową. Cześć i chwała bohaterom.
Bardzo dziękuję pani starosto. Teraz bardzo proszę przedstawicieli delegacji władz samorządowych, a także mieszkańców o ustawienie się do złożenia wieńców na naszym skwerze Żołnierzy Wyklętych. Bardzo proszę. Pierwsza delegacja władz miasta i gminy Opatów, pan burmistrz Grzegorz Gajewski, pan wiceburmistrz Marcin Słapek, a także pani przewodnicząca Rady Miejskiej Małgorzata Szczepańska.
Delegacja ze Starostwa Powiatowego w Opatowie, na czele wicestarosta pani Małgorzata Jarowska. Delegacja ze Stowarzyszenia Uniwersytet Trzeciego Wieku w Opatowie. Delegacja z Powiatowej i Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej imienia Stanisława Czernika w Opatowie.
Delegacja z Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Opatowie. Delegacja z Opatowskiego Ośrodka Kultury. Chór Świętego Marcina w Opatowie.
Szanowni Państwo, na tym zakończyliśmy uroczystość składania wieńców. Już za chwilę zaśpiewa dla Państwa w małej części artystycznej chór Świętego Marcina, a jeszcze proszę o zabranie głosu pana burmistrza.
Drodzy Państwo, jak zapewne wszyscy Państwo zauważyliście, jest z nami dzisiaj, tak jak zawsze, czy to 1 marca w Narodowym Dniu Pamięci o Żołnierzach Wyklętych, czy 1 sierpnia w rocznicę Powstania Warszawskiego jest z nami osoba szczególna, pani porucznik Stanisława Filarowska, która dzisiaj składała z nami wieńce. Porucznik Armii Krajowej, osoba legenda, zasłużona właśnie w tym, dlaczego dzisiaj się tutaj spotkaliśmy. W walce o wolną, niepodległą, suwerenną, dumną Polskę. Pani Stanisławo, bardzo serdecznie Pani dziękuję, że Pani zaszczyca nas swoją obecnością na każdej takiej uroczystości. Pani Stanisława mówi, że już siły opuszczają, ale uczestniczy z nami w pozycji stojącej. Kiedy mówię, Pani Stanisławo, proszę spocząć, to Pani Stanisława mówi, że nie idzie jej to spoczywanie. Kochani, Pani Stanisławo, chciałbym, żeby Pani wiedziała, że nasze pokolenia są wdzięczne Pani, Pani pokoleniu, Pani kolegom, koleżankom, którzy walczyli o to, abyśmy mogli żyć w takiej Polsce, w jakiej dzisiaj żyjemy. Dziękujemy, jesteśmy bardzo wdzięczni i życzymy Pani wszystkiego, co najlepsze, Pani Stanisławo. Życzymy, aby Pani jeszcze wiele, wiele lat w takiej formie, jaką Pani się dzisiaj cieszy, mogła nam towarzyszyć i była z nami. Niech Pani Pan Bóg błogosławi. Wszystkiego dobrego.
Snują się po lesie jakieś dziwne cienie, trzask gałęzi, kroki, słychać koni rżenie. Czy to sen, czy jawa, prawda to czy czary, dziwi się las stary. Sosny dąb, brzoza buka, pyta kto to, czego szuka, czy zaczarowanych prosi, czy może kwiatu paproci. I tylko dostojne omszałe modrzewie wiedzą, czego żadne inne drzewo nie wie. Pamiętają dobrze rok krwawej zamieci, 63. Mówią im słowa pieśni, że to my, żołnierze leśni, że to swoi, że nie obcy, że to świętokrzyscy chłopcy. Wiatr w konarach szumi, gościom powitanie, księżyc świeci lampą, mekście posłanie, na znak niezłomnego, wiecznego przymierza lasu i żołnierza. Ognia blask twarze złoci, papieros w mroku migoce, żadne złe się tu nie waży, las i noc stoją na straży. Śpiewają żołnierze wokoło ogniska, wtóruje im szumem Puszcza Świętokrzyska, a radości wiara cały kraj zalewa, a las śpiewa, śpiewa. Młody głos piosnę niesie po wysokim, mrocznym lesie, a do taktu serce bije, nie zginęła, walczy, żyje. Młody głos piosnę niesie po wysokim, mrocznym lesie, a do taktu serce bije. Nie zginęła, walczy, żyje!
Dziękuję chórowi Świętego Marcina, dziękuję również Państwu za udział w dzisiejszej uroczystości. Na koniec to już chyba taka opatowska tradycja. Jeszcze pośpiewamy. Najbardziej polska ze wszystkich polskich pieśni patriotycznych. Rota.
Na tym kończymy opatowskie uroczystości 80. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Bardzo dziękuję Państwu za udział. Do zobaczenia.